Witam, witam! Dzisiaj sobie gramy w Hill Climb Racing jeden. E, bardzo widzowie, dziękuję za nowego subika. Tu jest oczywiście y, autostrada. Nowy tor. Zbieram na hot roda. Ogólnie. Lecz w dzisiejszym odcinku sobie tu pojedziemy. I może jeszcze gdzieś. Może nawet w tym odcinku zdobędziemy hot roda. Jeśli się poszczęści. Się pozdobywa trochę. Dobra. Sorry widzowie. Czekajcie no. Czekajcie chwilkę. Dobra widzowie. Możesz to zostawić, czy nie możesz?
Nie mogę. O jejku. Czekaj, idę sprawdzić, co ta Diegana tam robi, bo ona coś tutaj w <clears throat> trochę oddaleniu od nas coś robi. Diegana, co ty tu robisz? Włączyła sobie jakieś...
No co jest grane?
Włączyła sobie jakieś zdjęcia pand wielkich i je wysyła wszystkim. <laughs>
Super, czyli robi dokładnie to samo co ty.
Nie!
Commercial break! Okej, widzowie. Jednak nie jedziemy. Tu sobie pojedźmy.
Jednak czym jedziemy?
A, nie ma.
Jednak czym jedziemy?
Jednak tu jedziemy.
Za sto dwadzieścia diamentów.
Nie zaszło mi żaden.
Zgnieć się.
Nie!
Ale to jest fajne.
No i super. No widzisz, jaki słaby to jest. Nie, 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 nie zgniataj!
Ale fajnie się zgniata tym samochodem.
Mucha! No nie, muchy mi uciekają. Halo, muchy.
Oj, paliwo jest wysoko bardzo.
Zdobyję je. Weź mnie góra podsadź, góra podwyż mnie.
Góra, góra, podsadź. Góra, góra, podsadź. R dwa, cztery, sześć, cztery, siedem.
Jest, mam!
Dziwna postać. Płaska nam zigzag.
Czy ty możesz nie gadać teraz o swoich filmach?
Dobra. Digana, ty tam nic nie mów, bo Oleksander nagrywa film, jeśli jeszcze nie wiesz.
Biegana przytaknęła, więc nic nie będzie mówił.
Wow, trudno zauważyć, że nagrywam film.
No ty patrzysz na tablet, więc...
Wow, kto by normalnie się witał, nie nagrywając filmu?
Widzowie, pomóżcie mi o, odzyskać swój głos i kliknijcie łapeczkę w górę.
Nie no, super.
I może wtedy odzyskam głos.
A ta znowu z tym głosem.
No, głos straciłam normalnie. Chcę mieć swój głos. No nie mam. Mam jakieś podrąbane. Dobra.
Dobra, widzowie.
U, dużo kasy już masz. Dobra, dobra, dobra.
Zastanawiam się, czy tu zrobić rekord, czy tam.
Dobra, dobra. Dobra, dobra.
Wiecie co? Ja tu jednak robię rekord.
Uhu, hu, hu. Ile już filmów temu?
To chyba.
Ile filmów było?
Let's go!
Rok temu, rok temu. Dobra. Lecimy, lecimy. YouTube rozgromimy, robimy. YouTube rozgromiamy, tak, widzowie. Shorts. Uuu.
No nie, jakieś odgłosy słychać z pola, ale nie wiem, czy to słychać z dworu.
Podglądam Oleksandra. Gdy nagrywa piosenkę. <laughs>
Wiesz, że ja cię wtedy widziałem.
Nie widziałeś? Bo tak to byś po nagrywaniu piosenki mi powiedział.
Wow! Wow! Jakim cudem wiedziałem, że rzucasz we mnie patykami? Niemożliwe!
Bo ja na początku nagrałam film. Zanim ty ten. No na pewno o mnie nie wiedziałeś, bo ja na początku nagrałam ten film i potem zaczęłam ciebie rzucać patykami dla beki. Mm.
Czekajcie, widzowie, robimy ci... Albo nie.
Zaraz przyjdę. Idę się spytać, o co chodzi.
Z czym?
No bo wołają.
Ale to mnie i brata, nie ciebie.
Ale idę się zapytać, czy musisz koniecznie teraz chodzić.
Powiedz, że nagrywam. Dobra, widzowie, mamy na chwilkę spokój. Na chwilunkę. Na chwilunkę. Ale jednak.
Kurde, nie wiem, czy teraz to wykorzystywać, czy wcześniej. Czy później. Aj, trzeba było se... No nie! <laughs> Do tyłu mnie odrzuciło. No, błędny czas w powietrzu. Błędny czas w powietrzu. Dobrze, widzowie. Tym razem to weźmę. Ty, w Karantuli mam jednego boosta. Tu też, tu też, tu też. Nie wiem, po co to wziąłem. Tak po prostu dla zabawy. Żeby lecieć jak tak. Lecieć jak tak. Nie wiem, czemu tak robię. No, pan Ziółka chyba wraca. Nawet nie chyba, tylko na pewno. Nie wiedzicie, po co to wziąłem. W ogóle przed chwilką sobie odblokowałem autostradę. Hot rodem będzie tak łatwo zbierać kasę. W ogóle dziś, widzowie, jest taka ciekawostka, że dziś z pięćset tysięcy kasy zdobyłem. osiemset. Ja cię kręcę.
Mm.
A ty musisz śpiewać idąc.
Nikogo nie ma. Nikogo nie ma. Ktoś tam był, gdy ja już weszłam do domu z powrotem. No, blata ci wołają.
Robimy cięcie. Dobra, widzowie, wracamy do domu teraz.
Wracamy.
Ale już gramy.
O, już gramy, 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 gramy i dostaniesz powiadomienie o moim filmie.
No i super, super.
Masz powiadomienie?
Jakie kurde znowu?
O moim filmie. Właśnie wbił na YouTube.
Tu jest jakieś, że wysłało zdjęcie. Twoje logo, ale jakieś inne konto. Brata mojego. Czy tam twojego, nie wiem.
Aha.
Na razie mnie to nie interesuje.
To dwoje powiadomienie.
Dobra, zaraz wracam, to znaczy ja już muszę iść.
No super.
Może jeszcze się
Ciekawe gdzie...
Na filmie może jeszcze.
Gdzie ty leziesz? Widzicie, jak z nią jest, widzowie. Się pyta, ona nie odpowiada. Nie, no ja właśnie zmarnowałem trzydzieści diamentów. E, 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 e. Może jakoś dojdziemy do paliwa. Chyba nie. Paliwo! Ech, ech. I nie doszłem. I tak, znaczy ten pająk się zatrzymał. Dobra, widzowie. Ostatni raz jedziemy. Dobra. Nie wytrzymam z nią. Ostatni raz jadę. Ty! Co jest teraz? Dziewczyna mi rzuca hajs. Zwykle ten, ten mężczyzna rzucał. Teraz się okazało, że kobieta teraz rzuca. Nie wiem czemu ja tak robię, ale po prostu robię. Widzowie, to jest ostatni raz. Jak na tym odcinku jedziemy. Nie mówcie, że ja ją tu słyszę, choć ona jest na polu. Nie, no bez przesady. No i będzie mi tu pod oknem wrzeszczeć.
Dobra, widzowie. My już e, kończymy. No i co? Zostawcie łapkę, jeśli wam się film spodobał i e, subskrybujcie ten kanał, jeśli jesteś nowy lub nowa. No i co? Pa!